Zobacz, kurwa debilu, tutaj jestem. Co jest, kurwa? Nie mam już sił na tą grę.
Now I'm in over my head for something I said, completely misread. I'm better off dead, and now I can't see how fake you can be. This hypocrisy's beginning to get to me.
Dawno, dawno temu, czyli niecałą dekadę, miała miejsce premiera zajebistej gry toczącej się w realiach Terminatora. Swoją zajebistością biła na głowy wszystkie gry, które dotąd graliśmy. To ona wyznaczyła nowy kierunek historii. Historii totalnie zjebanych gier, w które po prostu nie da się grać. Kilka odcinków temu wspominałem wam trochę o Terminatorze Ocalenie. Teraz poznacie jego starszego brata, przy czym ta gra to rozrywka idealna. Wojna maszyn na początku miała być tym samym, w co graliśmy kilka lat później. Jednakże kilku kretynów z Cleavers uznało, że dostali za mało pieniędzy, by stworzyć grę dobrego kalibru. Niestety powstało coś w rodzaju Battlefield tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Jak ja śmiem wypowiadać tą grę. To znaczy ścierwo, które zasyfiło jedynie dobre komputery. W grze dostajemy dwie strony konfliktu prosto z historią filmu. Skynet, czyli zbuntowane maszyny, oraz Techcom, ludzie. Powołując się na filmową fabułę, roboty powinny być faworytem. Deweloperzy mimo to wyjebali te stwierdzenie do kosza. Twórcy dali nam na ślepo dwanaście map bez jakichkolwiek wyzwań, gdyż wszystko już zostało nam odblokowane. Więc widać, jak twórcy mieli to głęboko w dupie. Wszystkie są rozgrywane w trybie podboju, gdzie sprytni twórcy zmienili nazwę na Termination. Nikt nie zauważy, to przecież zupełnie autorski tryb. Oczywiście sztuczna inteligencja ssie pałę, bowiem te głupie istoty nie potrafią korzystać z żadnych pojazdów, a co lepsze, otrzymywać od nas konkretnych zadań. Ba, w ogóle nie możemy wydawać żadnych rozkazów. Wycofanie się czy prowadzenie ataków razem z naszą drużyną to tylko czysta fikcja, którą możemy sobie wymyślić w naszej wyobraźni. Jak już wspominałem wcześniej, ludzie są tutaj faworyzowani. Być może ludzie wiedzieli o dniu sądu, wpierdalając im procesory od pierwszej Amigi. Są lepsi niemal pod każdym względem, od lepszych broni po samą szybkość. Robotami steruje się, jakby miały założone półtonowe obciążniki na nogach. Przejście z punktu A do B wiązało się z wiecznością, w dodatku jeszcze Skynet nie posiada żadnych pojazdów. Natomiast do wozów wroga nie można wchodzić. To, co najbardziej eliminowało graniem Skynetem, to wpierdolenie czerwonego filtru dosłownie wypierdalający oczy na orbitę. Po przegraniu pięciu minut musiałem zrobić sobie przerwę i wybrać się do najbliższego okulisty.
Do wyboru mamy kilka różnych typów broni. Po stronie robotów jest to T jeden Battle Unit Robot na gąsienicach z minigunem, F K, latające drony z laserami i Terminator, nie pamiętam tego modelu ze względu na totalnie zjebaną prędkość oraz małą ilość zdrowia. Po przeciwnej stronie znajdziemy totalnie bezużytecznego snajpera, szturmowca oraz grenadiera. Wróćmy jeszcze do map. Zapewniono graczy, że będziemy mogli zagrać na mapach odwzorowanych z Terminatora trójki. Ja się pytam, gdzie te kurwa mapy? Czy jakieś jebane lotnisko lub co lepsze zniszczone miasto było w tym filmie? Jeśli gracz wejdzie zbyt szybko na mapę, to rozrywka stanie. Nie będziemy mogli się odrodzić, a boty nie wejdą do gry. To jest po prostu kpina i chamstwo, by tak perfidnie kłamać. Co więcej, same ich ułożenie woła o dożywotni zakaz używania komputera, albowiem plansze są tak dennie zaprojektowane, że tylko czekałem, aż któraś ze stron wygra to, kończąc tą przeprawę przez mękę. W każdej z plansz rozmieszczony jest jeden wielki dron, który lata sobie i chuj nikogo nie atakuje. Po prostu lata. Raz zdarzyła mi się sytuacja, kiedy to rozpoczął we mnie ostrzał. Zgadnijcie, w jakiej byłem frakcji. Skynet. Kurwa, więc dlaczego ta durna maszyna mnie zaatakowała? No kurwa, dlaczego? Jestem przecież po twojej stronie, debilu. Jakby tego było mało, komputerowi sojusznicy lądowi nie zwracają na to uwagi, choć odwracają się na chwilę, by olać ciepłym moczem całą sprawę. Czy to jest kurwa normalne? Miałem ogromną nadzieję, że będę jeszcze w stanie pograć w tryb multiplayer. Być może ktoś w to jeszcze gra, jednak kliknięcie na zakładkę... Możecie sami sobie dokończyć zdanie. Nie mogę ocenić trybu multiplayer, bo nie działa, przynajmniej u mnie. Graficznie gra wygląda jak sprzed kilku lat od wydania, czyli dwa tysiące trzeciego roku. Modele postaci są słabe, z bliska wyglądają, jakby ktoś na nie nasrał i wytarł. Pikseloza aż rozkurwia nam oczy. To dotyczy się również animacji. Skiny poruszają się sztywno niczym rasiak na boisku. Tekstury otoczenia są miernej jakości, uwzględniając oczywiście czas premiery gry. Dźwięk, jakim raczyli nas obdarzyć twórcy, powiem wam, że jest dość znośny. Prawie wszystko jest na swoim miejscu, jednak jak na kaszanę przystało, coś musiało pójść nie tak. Posłuchajcie odgłosu wyskoku. Ten dźwięk w stu procentach kojarzy mi się z toaletą. Podsumowując te wyśmienite dzieło, Terminator Wojna Maszyn to totalnie chaotyczna gra, która miała być klonem Battlefielda. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego autorzy Cleavers Development porzuciło pomysł uczynienia z tej gry typowej strzelanki. To by wszystkim wyszło na dobre, nawet jeśli dorównywałaby Terminatorowi Ocalenie. W tym stanie, jakim wyszła, to totalne przegięcie i wiele osób poprze moje słowa. Zdecydowanie nie polecam, a w szczególności dla fanów Terminatora. Swoją drogą to jeszcze nie widziałem dobrej gry na motywach tego filmu. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!